Dzisiaj Wam przedstawię lokomotywę, którą kupiłem bez napędu jako PIKO Zoo modelarski. To był taki pełny karton torów starych. Dwie lokomotywy były, pełno wagonów. Ale wagony to są już wykorzystane do pociągów pancernych. Lokomotywę przywróciłem do życia. Ale w 2014 roku ona była tylko kupiona po to, żeby coś było w lokomotywowni. A w 2020 roku Daniel mi zrobił do niej, naprawił napęd. Takiemu podesłałem, który kupiłem na Allegro, taki bardzo stary. Koła są, jedynie z tej lokomotywy są koła, a to resztę wszystko to ja sam robiłem. Wszystko namalowałem, ona była niebieska. Tak to u mnie wyglądało w 2014 roku. Makieta podłogowa. Tutaj to było dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz ta makieta jest, była podłogowa. Później tu przyszło łóżko. Tak to właśnie wyglądało. Tutaj jest mój stary zestaw PIKO Junior. Tam są wagony, które były dokupione w tym zomie modelarskim. Był ten parowóz właśnie. Był ten E69 właśnie, co przerobiłem na strażacką gaśniczy. Tu jest mój zestaw startowy PIKO Straż Pożarna. Właśnie tak właśnie kiedyś miałem. Tutaj teraz w tym miejscu było kiedyś łóżko, a teraz w tym miejscu są te moje makiety. A kiedyś to wyglądało tak. Makieta podłogowa. To są moje samoróbki, te wagony pancerne. <clears throat> Później właśnie skleiłem sobie taką lokomotywownię i właśnie do tej lokomotywowni dałem właśnie dwie lokomotywy bez napędu. Ten parowóz, widzimy, nawet wiązarów nie ma. To był taki PIKO modelarski kupiony, to było, kosztowało chyba 40 zł, a był pełen karton taboru. Tak właśnie wyglądało. A kupiłem to po to, żeby coś stało w lokomotywowni, dlatego taki stary zoo modelarski kupiłem. Tych wszystkich wagonów obecnie tutaj już nie mam. One są wstawione jako wagony pancerne. Tutaj taki zestaw Siko sobie kupiłem, karetka, to wszystko teraz na makiecie jest. A kiedyś tak to właśnie wyglądało. Podłogowa była makieta. Tutaj właśnie parowóz miał wiązarów, nie ma napędu, tam wywalone wszystko. Dwa wagony żółte mam, a tych wagonów już nie mam. Mam takie wagony teraz, ale to są już inne, akurat tych obecnie już nie mam. Ten żółty wagon też, wszystko jest w wagonach pancernych. Te akurat wagony są, ale one są w lokomotywowni, nie? Dałem tak do tyłu. A tak sobie tak zrobiłem. To był taki z Tygrysa, a to jest z amerykańskiego czołgu Lufy. I tak sobie przerobiłem. Oczywiście teraz ten pociągi są już na chodzie teraz. Ale kiedyś tak to właśnie wyglądało u mnie podłogowo. Później kupiłem łóżko, bo wtedy miałem właśnie taką Amerykankę i spałem na Amerykance. Ale potem kupiłem łóżko.
bo nie chciałem spać już na Amerykance jednoosobowej. To kupiłem sobie łóżko, tu wstawiłem, gdzie teraz ta makieta podłogowa była kiedyś. W 2015 roku, bo rok jeździłem tak na podłodze, wstawiłem sobie łóżko, nawet nie cały rok jeździłem na tym podłodze tutaj, w tym miejscu, bo później to wszystko sobie przełożyłem, przestawiłem, zaraz pokażę gdzie. Tak to kiedyś wyglądało u mnie. Oczywiście tory stare, nie? Model kartonowy, tak kleiłem wszystko i właśnie potem wszystko przełożyłem sobie. Tu gdzie kiedyś stał kredens, kredensu już nie ma, ta szafa też nie ma, na tej szafie kiedyś była makieta. I miałem tak zrobione, taką podłogówkę miałem. A w tym miejscu to już stało łóżko, kupione nowe, dlatego musiałem przenieść się z makietą podłogową pod kredens, ale niestety wkurzało mnie to mycie podłogi, to trzeba było to rozkładać, potem znowu składać. Tak to właśnie u mnie kiedyś wyglądało, makieta podłogowa. Później to schowałem w 2016 roku i przez rok to leżało potem w szafie, aż zacząłem makietę budować. Później miałem właśnie makietę robioną nad łóżkiem. To już tego już tutaj nie ma, bo tapeta jest, tego półki z autami też już nie ma. Ale kiedyś to miałem robione, tutaj widać jeszcze szafa jak była. Tutaj widzimy tam dalej, bo o tu widzimy łóżkiem, makieta jest nad łóżkiem. Ja tam spałem pod makietą. Takie to kiedyś miałem zrobione. Tutaj widzimy w głębi sobie szafa jest, makieta na szafie. Tych wagonów już nie mam, bo są do Dongfeng dane, do przegubowej lokomotywy, to podwozia z tych dwóch wagonów kartonowych. No widać tutaj łóżko, ja pod łóżkiem tu spałem. Tak to kiedyś było właśnie. Tak to kiedyś było. Tutaj była druga makieta robiona w 2017 roku. Znaczy nie, przepraszam, w 2017 roku była robiona ta główna, a ta była robiona w 2018, to jest makieta na szafie. Jak ona kiedyś była na szafie, tak właśnie kiedyś wyglądała. A obecnie jest teraz tutaj, pod makietą. Jest powiększona. A kiedyś ona była na szafie. Tak wyglądała kiedyś na szafie ta makieta. Początek budowy tej makiety. 2018. Tutaj właśnie widzimy, jak ona wyglądała na szafie. Kable szły. Ona była do góry szafy, trzeba na drabinkę wejść, żeby fajnie wszystko oglądać. Obecnie już jej nie ma na szafie, jest tutaj na samym dole, na piętrowej makiecie. A tu jest makieta, która była na podłodze, która była składana, rozkładana, była chowana, a obecnie jest tutaj do góry. Tu obecnie jest do góry. Kiedyś była na podłodze.
A teraz przedstawię tą jednostkę gaśniczą, moją samoróbkę, którą sam wymyśliłem. Najpierw postanowiłem dzisiaj wyjątkowo przypomnieć, jak to bywało na początku, jak to miałem podłogówkę, jak to miałem makiety nad łóżkiem, na szafie, składana podłogowa. Teraz obecnie jest piętrowa makieta. Także jestem zadowolony. I ta właśnie jednostka była kupiona w 2014 roku, była niebieska, tak jak pokazywałem na samym początku na zdjęciach. Ona była tylko po to, żeby była w lokomotywowni. Ale potem jak zacząłem robić modele pociągi pancerne, to zacząłem pociągi pancerne kłaść do lokomotywowni, to postanowiłem, że naprawię sobie ją. I kupiłem taki stary układ jezdny, takiej starej lokomotywy z PRL-u. To są obciążniki dane, wszystko. Koła są z tego E69. A układ jezdny, podwozie silniczkiem to wszystko takie metalowe jest. Stary silniczek, tutaj musiałem wszystko obciążyć, dlatego że napęd jest na te tylne koła tylko, na przód nie. I ono się ślizga, a żeby się nie ślizgało, to... Ale silnik jest tak silny, że ona po prostu jak dam na pełną parę, to mi wyskoczy z torów. Z makiety mi po prostu wyskoczy. Jak miałem kiedyś szafę tutaj, tą starą, jak dałem na pełną parę, to mi na łuku wyskoczyła, walnęła w szafę ta lokomotywa. I to jest po naprawie uproszczona wersja bez pantografu E69. U mnie jest jako E69S, strażacka, numery strażackie, alarmowe, koguty, drabinę sobie dałem. A że to jest to lokomotywa fikcyjna, bez pantografu, to postanowiłem sobie tak zrobić, mimo że to jest... Tam mamy napis Kolejowa Straż Pożarna. Także to mamy gaśnicę, jak widzimy, zwija to szybkiego natarcia. I po prostu, żeby ją jeszcze bardziej dociążyć, ona jest dociążona tylko z tyłu, z przodu nie. Żeby ją <clears throat> bardzo chytało na ten. Wderzamy gaśnicę, drabinkę, tak sobie pomalowałem, takie farby miałem, zwija to szybkiego natarcia. To postanowiłem dać tutaj metal, to jest beczka jest z metalu, zbiornik wodny. Na dole są takie dwa zbiorniczki po dwóch stronach, takie mniejsze, też są z metalu. To są zbiorniczki pianotwórcze, piana i proszek. Ale dalej się lokomotywa ślizgała, no to z tyłu zrobiłem taką metalową skrytkę. To jest metal, po robocie wyciąłem. Odmierzyłem sobie numer operacyjny, widzimy numer operacyjny 439,72 i też to jest metal. I jak już ten metal przykleiłem sobie, to ona teraz w ogóle ma tak dociążona jest, że już potrafi z wagonami po prostu jechać. To jest moja samoróbka, tak sobie wymyśliłem. Także kupiłem ją w 2014 roku po to, żeby była w lokomotywowni.
Ale potem jak już pociągi pancerne zacząłem kleić, to miałem ich tak dużo, że musiałem mieć miejsce w lokomotywowni na pociągi pancerne. To postanowiłem ją uruchomić. Została uruchomiona, teraz jeździ. Także 6 lat była w lokomotywowni, po 6 latach zaczęła teraz jeździć o własnych siłach. W 2020 roku ma wstawiony układ jezdny. Także na 500 subskrypcji, mam już teraz 500 subskrypcji, to właśnie takie przypomnienie zrobiłem. Dodam jeszcze, że tu mam nowy sterownik z tego nowego zestawu PIKO Intercity od żonki, co dostałem na urodziny. Choć w sierpniu się już pochwalę dopiero nagraniem, tak jak mówię, wspomniałem wcześniej. Ale sterownik już wszedł i tutaj dałem, on jest mocniejszy od tego, co tutaj był. I jest teraz na zewnątrz mam teraz silniejsze napięcie. Także ten sterownik jeszcze o jedyny mi został, co ma 12 W, a to są już 2 na 16. Także są mocniejsze. Oczywiście na pełnej parze nie jeżdżę. Na minimalnym, ale teraz fajnie się prezentuje, bo lokomotywy dwoma silnikami lepiej się pracują. A, pomyliłem, nie ten pociąg ruszył. Miałem ten ruszyć. Także dodam, że prąd <laughs> jest tylko włączony na minimum i tak zapierdziela. Taki ma mocny silnik. Jakbym dał na pełną parę, to leci w kosmos. Także muszę uważać. No i teraz będę cały tydzień się bawił tą lokomotywą.
A tu coś tam. Aha. Okej. Czyli wiem, o co chodzi. Muszę zaś to ścisnąć, tę złączkę. Okej. Tu, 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 tu. I mamy jednostkę gaśniczą. Lokomotywa fikcyjna, przerobiona E69 bez pantografu.